Cześć! Witajcie na naszym kanale Twins Story. Mama, tato i dziewczynki wyjechali i kanał przejmujemy my, Bystrzaki. Nie uwierzycie, co się stało. Odwiedziła nas babcia Skarbonity. Mało tego, że nas odwiedziła, to jeszcze stało się coś bardzo zaskakującego. Jak chcecie się dowiedzieć, co to było, to koniecznie oglądajcie filmik do końca. Pamiętajcie, żeby zostawiać dla nas łapki w górę, no i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A te codziennie o piętnastej. A teraz już zapraszam na filmik.
Ho, ho, tutaj popatrz, masz tutaj klocek, o, on będzie tutaj pasował. O, tutaj, tutaj. Weź go z łaski swojej, Bolku, dziobem tutaj wsadź, o tu.
Jasne, jasne.
Awesome!
A weź mi powiedz, co tam u dziadziusia, dawno go nie widziałem. Wyjechał już?
Nie, jeszcze nie. Poszedł do lasu na spacer.
A rozmawiałeś z nim już, kiedy wyjeżdża?
No właśnie, nie wiem, jak mu to powiedzieć.
No jak to jak? Normalnie. Szanowny dziadziu, odwiedziny już dobiegły końca, wracaj do siebie. Zarezerwować ci bilet?
No nie wiem. Dla ciebie to wszystko jest takie proste.
Bo to jest proste, tylko ty niepotrzebnie to komplikujesz.
A jak się na mnie obrazi?
No słuchaj, każde odwiedziny kiedyś muszą się skończyć. Chyba że dziadziuś się wprowadza, kle, kle.
No mam nadzieję, że nie. Już mam dosyć tego dogryzania o skarbonicie. Ciągle mnie pyta o szczeniaki i kiedy się ustatkuje.
A no właśnie, czy piesku, kiedy się ustatkujesz, kle, kle? <laughs> No Bolek, weź przestań dogryzać.
Bolku, nie zaczynaj ze mną, ho, ho. Lepiej mi pomóż wymyśleć, co powinienem powiedzieć dziadkowi.
Aj, wy to się nic na żartach nie znacie. Ale to prawda. Mam pomysł, jak zasugerować dziadziowi, że jego odwiedziny powinny zbliżać się ku końcowi, kle, kle.
Tak? No to mów szybko, nie trzymaj mnie w niepewności.
Zapytaj dziadka, kiedy planuje wyjeżdżać, bo chciałbyś mu zrobić imprezę pożegnalną. Bystrzaki tak go polubiły, że chciałyby go ładnie pożegnać.
No to jest świetny plan. Zaraz wróci dziadek, to go zapytam. Dzięki.
No, Bolku, ty to czasem masz fajne pomysły. A oczywiście, że mam, tylko wy mnie nigdy nie doceniacie.
Witajcie, chłopaki! A wy tu co? Zamiast iść trochę na spacer, przewietrzyć się, pobiegać, to wy tutaj siedzicie w domu? A taka ładna pogoda. Całą zimę będziecie w domu siedzieć. Jeszcze czas będzie, żeby sobie pograć.
A byliśmy, byliśmy od rana. Wróciliśmy trochę się zagrzać.
Dziadku, a takie pytanie mam od wszystkich. Kiedy ty planujesz wyjeżdżać? Bo my chcielibyśmy ci zrobić imprezę pożegnalną.
No, taką ekstra.
A nie kłopoczcie się. Nie macie na co pieniędzy wydawać, czy co? Nie trzeba żadnej imprezy. Ja skromny dziadek jestem. No to cześć, papa. Idę się trochę zdrzemnąć.
No to chyba nam się nie udało.
Ja już nie mam siły. Chciałbym, żeby dziadek pojechał do siebie. Śpi na moim łóżku, je z mojej miski, mama gotuje najlepsze kąski dla niego. Dla mnie już nic nie zostaje.
Oj, widzę, że ktoś tu jest zazdrosny. Co jest, chłopaki? Co robicie? A układamy sobie klocki. Tak, grają. Knują, jakby się tu dziadka pozbyć. Pozbyć? Jak to pozbyć? G P S-ku, co ty wymyśliłeś?
A nie słuchaj Bolka, on jak zwykle wyolbrzymia.
Tak, ja wyolbrzymiam. A kto kombinuje, jak dziadzia wysłać do domu? To chcesz, żeby twój dziadek już wrócił do domu?
No już mnie ta wizyta zaczęła męczyć. Kocham mojego dziadka, ale chciałbym wreszcie odzyskać swoje łóżko i miskę. No i pobyć chwilę sam.
No rozumiem cię, rozumiem. Ale ja to z kolei mam zupełnie odwrotnie. Chciałabym, żeby moja babcia mnie odwiedziła. Tęsknię za nią. Już tak dawno jej nie widziałam. No to jaki problem? Zadzwoń do niej albo napisz. Na pewno chętnie do nas przyjedzie. A jak nie, to przecież ty zawsze możesz pojechać do niej. To świetny pomysł. Idę szybko po kartkę i długopis. Napiszemy list do babci. Co? Nie dość, że dziadek, to jeszcze babcia ma przyjechać? Co za dużo, to niezdrowo. Idę stąd.
No to przepadłem. Jak dziadek zobaczy babcię Skarbonity, to już w ogóle nie będzie chciał stąd wyjechać. Zostanie z nami na zawsze.
Nie tragizuj, jakoś to będzie. Kochana babciu,
Awesome!
Mam nadzieję, że jesteś zdrowa i że wszystko u ciebie w porządku. Ja nadal mieszkam u Lili i Neli. Bardzo się polubiłyśmy i pewnie zostanę tu na całą zimę razem z Newtonem i G P S-em. Pomyśleliśmy sobie, że jakbyś miała czas, to mogłabyś do nas przyjechać. Dawno się nie widziałyśmy. Tęsknię za tobą. Całuję, Skarbonitka.
Awesome!
No, tyle powinno wystarczyć. Rano dziewczynki pójdą do przedszkola, to po drodze wyślą mój list.
Three weeks later.
Kto to może być? Mama, tato i dziewczynki mają wrócić dopiero wieczorem.
Newton, spójrz za okno. Zmienił się czas. Właściwie to już jest wieczór.
To pójdę zobaczyć. Przepraszam, a pani do kogo?
No witaj, młody człowieku!
Jestem babcią takiej uroczej świnki, Skarbonitki.
Babcia?
O, witaj, skarbie! Przyjechałam od razu, jak dostałam twój list.
Tak się cieszę, że jesteś. Tęskniłam za tobą.
No ja za tobą też. A wy to pewnie jesteście G P S i Newton. Skarbonitka dużo mi o was mówiła.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Babciu, jak ci minęła podróż? Chcesz coś zjeść albo odpocząć?
A dość komfortowo, dziękuję. Wszystko dobrze. Nie jestem zmęczona ani głodna. A opowiadaj, wnusiu, to tylko w trójkę tu mieszkacie? Czy ktoś jeszcze z wami jest?
No mieszka jeszcze z nami mama i tato oraz Lila i Nela. Pisałam ci o nich.
A no tak, tak. Widzisz, wnusiu, pamięć już nie ta.
No, jest jeszcze mój dziadek. Przyjechał do nas w odwiedziny, a teraz poszedł na spacer. Już jakiś czas temu, więc pewnie zaraz wróci.
O, to świetnie! Będę miała towarzystwo na spacery! Bo wy to pewnie zaganiani jesteście. Nie będziecie mieli dla mnie czasu.
Nie po to cię zapraszam, żeby z tobą nie spędzać czasu, babciu.
No już dobrze, już dobrze.
A witam serdecznie, moje uszanowanie. O, a to jest właśnie mój dziadek. Yy, kompas jestem, to znaczy dziadek kompas. Witam serdecznie szanowną panią.
Ach, witam szanownego Pana! Ja jestem babcia Lodzia i jestem babcią Skarbonitki, co pewnie jest łatwe do ustalenia, ha, ha, ha.
Ach, no tak, no tak. Już teraz wiadomo, po kim skarbonitka taka piękna.
Ależ pan łaskaw, bo się zarumienię.
A da się jeszcze bardziej? <laughs>
Komplemenciarz z pana! Słyszałam, że chodzi pan na spacery.
O tak, ja jestem aktywnym pieskiem. W przeciwieństwie do tego to gangu bystrzaków. Oni tylko gierki, telewizor, pogaduchy.
Cóż, dziś młodzież już nie ta. My robiliśmy zawsze tyle kilometrów.
A zapraszam szanowną panią na spacerek, kiedy tylko będzie pani miała ochotę.
Awesome!
Pokażę pani okolice, urokliwe tutaj są.
A chętnie skorzystam, choćby zaraz. Dziś wieczór taki piękny.
A to w takim razie zapraszam panie przodem.
A dziękuję, dziękuję. No to już po mojej babci. Miała ze mną spędzać czas, a poszła na spacer z dziadkiem.
No przykro mi, skarbonitko, nic na to nie poradzę.
Wiesz, głupio tak powiedzieć, ale pomogę wam coś wymyśleć, żeby dziadziu pojechał już wreszcie do domu, bo chciałabym spędzić trochę czasu z moją babcią.
No to teraz to skarbonitka jest zazdrosna. Dziadziuś to umie namieszać.
Oj, nie ma tego złego, przynajmniej mają towarzystwo.
No tak, to prawda, chociaż tyle. Babcia lubi aktywnie spędzać czas i dziadek Kompas to dla niej idealne towarzystwo.
Dobra, chodźcie, zobaczymy nasz ostatni odcinek. Ciekawy jestem, jak wyszło.
No ja też, to oglądamy. Witaj, wnusiu, co tam czytasz?
Książkę z przygodami gangu bystrzaków. Bardzo wciągająca.
Hmm, tak? To może i ja kiedyś przeczytam?
Awesome!
Na razie chciałbym ci coś powiedzieć. Razem z babcią Skarbonitki, panią Lodzią, chcieliśmy ci zakomunikować, że wyjeżdżamy. Ho, ho, jak to wyjeżdżacie? Już? Y, to znaczy pani Lodzia już wyjeżdża? Zaprosiłem panią Lodzię do siebie nad morze.
Awesome!
Wiesz, tam można chodzić na spacery, oglądać zachodzące słońce. A tutaj nie można?
Skarbonitka będzie załamana, że babcia wyjeżdża.
Oj, dobry z ciebie kolega, nic się nie martw. Ja już wszystko ze skarbonitką załatwiłam.
Wiem, że ci smutno, że nie chcesz, żebym wyjeżdżał, ale trudno. Odwiedziny mają to do siebie, że kiedyś muszą się skończyć. Przykro mi. Yy, no dobrze, dziadku. To w takim razie miłej podróży. Do widzenia, pani Lodziu.
A do widzenia, do widzenia, do miłego zobaczenia. Niedługo tu wrócę, pa pa!
Pa, pa! A wam, widzowie, już dziękuję na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawiać dla nas łapki w górę i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A te codziennie o piętnastej. To pa pa!